Witajcie na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Często dostaję pytanie na e-mail, jak dobrze zaprojektować mebel. To jest temat rzeka. Podejrzewam, że nie jeden, a kilka doktoratów na ten temat można napisać. Aczkolwiek w moim przekonaniu, i powtarzam, to jest moje przekonanie i moja opinia, to jest to, że mebel ma rozwiązywać jakiś problem, jaki klient ma. I musi być połączenie najbardziej jak się da funk- funkcjonalności z estetyką. Na temat estetyki nie będę dyskutował, bo gusta mają ludzie różne i to, co dla jednego jest totalna, totalny obciach, dla drugiego jest szczytem marzeń i na odwrót. I można chociażby przykładem, taki przykład podam, że był taki czas w Ameryce, już jakieś dziesięć lat temu, że wszyscy chcieli słoje na meblach w poprzek. Myślę, że to było nawet więcej, jakieś piętnaście lat temu. I wszystkie słoje w materiałach fornirowanych czy w panelach robiło się w poprzek, bo tak klient chciał. Minęło piętnaście lat i w większości teraz to jest po prostu obciach. Tak, to jest obciach i ja mówię, jak ktoś chce, to jeszcze teraz coś się zrobi ze słojami w poprzek. Dlaczego nie? Ktoś za to chce zapłacić, komuś się to podoba, ja to szanuję. It's okay. E, tak samo jest z funkcjonalnością. Pokażę Wam, akurat mamy zrobione trzy vanity, znaczy trzy szafki do master bedroom, czyli do takiego e, W Stanach przeważnie jest kilka łazienek w domu, dzieci mają przy pokojach swoje, choć nie w każdych domach, zwłaszcza w starszych jest mniej tego. W nowych to jest standard, że dzieci mają swoje łazienki, rodzice mają tak zwany master bedroom, master bathroom, czyli przy swojej sypialni mają taką dużą łazienkę. Z tej łazienki wychodzi się do walk-in closet, czyli do takich garderob. Po dwóch stronach facet ma zazwyczaj jedną trzecią to, co ma kobieta. Kobieta ma przeważnie samych szafek do butów, jakby była stonogą. Takie są realia, bo wiem, bo ostatnio robiliśmy nawet taki klozet, że było dwieście, dwieście miejsc na buty plus szuflady na buty. Ech, gdzie w tych butach można chodzić, to nie wiem, trzeba je pewnie zmieniać pięć razy dziennie, ale to nie jest mój ani problem, ani zagadnienie tego filmu, także jak ktoś chce za to płacić, to powtarzam jeszcze raz, dla mnie to jest bardzo po prostu lata mi to. Najważniejsze jest, żeby klient chciał za to zapłacić. I mamy tu taką szafkę, która jest zrobiona ze sklejki, wiadomo, szuflady też ze sklejki są z wykończonej tak zwanej prefinish na blumowskich prowadnicach. To nie jest, to po prostu na, na custom to jest standard i nie ma, że inaczej. Fronty są zdjęte do malowania, ale o funkcjonalności Wam chcę powiedzieć. Więc ta szafka jest do właśnie do takiej e, e, rodziców sypialni, e, przy sypialni rodziców do łazienki. I tu będą dwa zlewy, ponieważ to jest starszy dom i e, miejsce jest e, ograniczone, także tu są dwie szafki, tylko dwadzieścia cztery cale. Ja wiem, że dwadzieścia cztery cale to może nie jest mało na polskie warunki, na amerykańskie to jest najmniejsze, jaka w zasadzie może być na custom, żeby tu podwieszany zlew wszedł, bo po prostu te uchwyty, wszystko musi to się zmieścić. Także to jest tak właśnie, że jest jego, jej łazie-, szafka i tu ze zlewem. W zasadzie pod spodem to zawsze to jest przeważnie puste, tam jakieś może detergenty ludzie stawiają, ale w bogatszych domach to też nie, dlatego że przychodzi cleaning service, oni mają swoje, wyczyszczą wszystko, pójdą z tym, tylko wysyłają e, rachunki do zapłacenia, także część osób z tego skorzysta. Wszyscy mają robotę, wszyscy są zadowoleni. Jeżeli kogoś na to stać, dlaczego nie?
Więc tu mamy taką, łazie-, taką szafkę z dwoma zlewami i z szufladami po środku. Nie jest więcej niż trzy zazwyczaj w szafce z, łazienkowej, dlatego że tu są takie pierdoły jak do make-upu i coś tam, a tu są głębsze jakieś tam su-, e, suszarki, czy tam nie wiem, nie wiem nawet co tam te kobiety teraz używają, ale zawsze jest przeważnie, że są dwie głęb-, głębsze szuflady, jedna płytsza, żeby była. To są szuflady ośmiocalowe, przeliczcie sobie ile to jest na wysokość, osiem cali, osiem razy dwa i pół. Ta jest cztery i pół cala. Szafki łazienkowe są zazwyczaj, tu jeszcze idzie oczywiście cokół i regulowane nóżki i to jest na trzydzieści dwa cale. I to jest taki standard i potem e, jakie ktoś tam sobie wymyśli fronty, to nie ma żadnego znaczenia. E, Nieraz te fronty te są jednakowo, nieraz jest tak, że te są węższe albo szersze, a po prostu, że nie są w linii, tylko jest inaczej. Zamierzę jeszcze zdjęcie nieraz jak się robi. Natomiast pokażę Wam, obok jest o tej samej, dokładnie tego samego rozmiaru szafka, tylko z jednym zlewem. W zasadzie, jeżeli chodzi o długość, to identyczna szafka, jaka jest, jaką przed chwilą Wam pokazywałem, z tym tylko, że jest tu, jest jeden zlew będzie. Z tej strony są szuflady, też dwie głębsze, jedna płytsza, natomiast tu będzie jedna półka i jedna szuflada. Tak właśnie sobie ludzie zażyczyli. Szafki te robi się przeważnie metodą modułowo. Co to znaczy? Że nie robi się jednolitego wieńca górnego, dolnego, nie robi się dividers, czyli tych przegrodek, tylko robi się oddzielne szafki, jak tu widzicie, i one są na takie specjalne yy, łączące. Yy, śruba jest małe w kształcie grzybka i to są specjalne do łączenia tych szafek, także ten łącznik nie puści, choć nie wiem co, choćbyście urwali po kawałku cały boczek, ten łącznik nie puści. Są na pięć milimetrów i na osiem milimetrów. Do większych szafek stosuje się przeważnie ośmiomilimetrowe.
I no, nad funkcjonalnością nie ma co się rozwodzić. Jest to funkcjonalne i jest to trudno cokolwiek na to wymyślić. Ale nieraz ktoś ma taki patent, że chce, żeby tylko i wyłącznie wyglądało. Niechętnie robię takie roboty, bo po prostu jeżeli jest funkcjonalność tego na poziomie kilku procent, no to jest to tak trochę etyka zawodowa mówi, że no nie, no to kurde, trzeba może coś innego wymyślić. Ale jeżeli klient nie daje się przekonać i chce za to zapłacić i jest świadomy, bo mu wytłumaczyliście, tak jak ja, że funkcjonalność tego będzie tragiczna i chce tylko, żeby coś wyglądało w taki sposób albo, nie in, albo inny, to pokażę Wam taką inną szafkę łazienkową, którą właśnie skończyliśmy. Pierwszy raz od chyba dwunastu lat robiłem coś w sośnie. W sośnie robię naprawdę, naprawdę rzadko, dlatego że no, jeżeli ktoś nie chce z tego, no to co ja będę mu wciskał? Robię z materiału, który ktoś chce, za który ktoś chce zapłacić. I robiliśmy taką szafkę i pokażę Wam, jak to wygląda na zewnątrz, a będziecie bardzo zdziwieni, jak to, jak to wygląda potem w środku i, i dlaczego. Tu mam taką szafkę właśnie łazienkową, która mogłoby się wydawać, że e, jest funkcjonalna, dlatego że tak, człowiek chciał, że mają być takie grube nogi, wyszczególnił, ile ma być wymiar po zewnętrznej, oczywiście wysokość, jaką ma być, że tu ma być dany wymiar, bo kosze musi wsunąć jakieś, tak więc to jest ta specyfikacja była, ile ma być na dole, ile ma być tu i że mają być tutaj cztery szuflady i że ma być zlew jeszcze podwieszany. No więc <clears throat> jak zaczęliśmy to wszystko składać do kupy, co z czego ma wynikać, i bo wiadomo, że to jest jak domino, jeden wymiar determinuje, czy jedna rzecz, którą wybierzemy, tak jak rodzaj podwieszanego zlewu determinuje szerokość i głębokość e, całej reszty, która musi być w środku. Więc wyszło na to, że może być tylko i wyłącznie Ta szuflada i ta szuflada jako live, tak zwana, czyli że użytkowa, a te wszystkie rzeczy to mają być fake, czyli mają być panele, które, które są po prostu albo na stałe, te miały być na stałe i w sumie te, te, te dwa panele miały być wyjmowane. No dobrze, zgodziłem się, że człowiek tak chce, chce za to dobrze zapłacić. Trudno, będzie miał tylko tą i tą szufladę funkcjonalną. Ale jak zaczęliśmy to, bo zanim coś zaczniemy ciąć, to przeważnie rozrysowujemy to w skali, yy, nie w skali, w no sto procent skali, czyli w, w, w naturalnym wymiarze rozrysowujemy to na płycie, czy na stole, czy na papierze. I okazało się, że tu, jeżeli to będzie na stałe, to będzie wyjmowane i tylko to będzie wyjmowane, żeby hydraulik tam coś włożył, to nie ma takiej możliwości, żeby on jedną ręką podłączył krany, yy, rury, krany, zawory, wszystko tam, żeby jedną ręką. No niestety potrzebne są dwie ręce i w sumie część kontraktorów to robi tak. Za to zapłacił, tak chciał, umowa podpisana i już. Natomiast jak się robi już dużo czasu i ma się to etykę zawodową ustaloną na wysokim poziomie, no to ja wiem, że czasami to jest dodatkowa robota, ale e, potem ktoś jeden drugiemu powie, nawet nie właściciel tej, tej szafki, tylko e, hydraulik innemu hydraulikowi powie, że ty słuchaj, nie, bie, nie, nie polecaj tego gościa, co robi te meble, bo nie da się tego potem zamontować, stracisz dwa dni na montowanie tego, weź lepiej tego, on robi to drożej, ale będzie to łatwo. I nieraz się już tym spotkałem, że po prostu jakiś właściciel domu, który robił renowację, wziął mnie, bo mnie hydraulik polecił. I jak, jak my to rozwiązaliśmy? Potem wezmę kamerę w rękę i Wam pokażę, ale tu, jak, tu będą uchwyty oczywiście przymocowane, ale to już właściciel sobie sam wybierze i sam przykręci. Natomiast tu, żeby to, ten panel wyjmować jak najszybciej, to pomyślałem sobie, że zrobię to Drzwiczki otworzyć, żeby zamknąć zawór, jakby potrzeba było, bo jakby jakiś wyciek, a jak hydraulik, to po prostu zdejmuje zawiasy i ma lepszy dostęp. No ale tak jak mówiłem, to jedno, to nic by to nie, nie bardzo by to wiele dało. Dlatego te są zespolone i wysuwają się jako jeden unit i to jako jeden unit, że tu nie ma nic, ale e, po prostu będzie wyglądało, że są szuflady, a tak naprawdę to szuflada jest tylko tu. I ta szuflada miała być czterocalowa, ale ponieważ to nie będzie na stałe, tylko razem, to zrobiłem ośmiocalowo, żeby po prostu mieli większą funkcjonalność. Także wezmę kamerę w rękę i Wam pokażę, jak to zostało zrobione. Oczywiście to jest nie, nie z, niewykończone. Klient jest artystą i będzie wykańczał sobie sam. Good luck. E, chciał tylko, żeby mu to postarzyć, więc jest to potłuczone łańcuchami i innymi narzędziami, żeby po prostu, no jest potłuczone, jest postarzone, a on będzie sobie to wykańczał sam. Pokażę Wam, jak to jest zrobione z bliska. Ach. Tu są potłuczone, postarzone deseczki, one są jednakowej szerokości. Tu jest dividers i spód i tak. Tu oczywiście będzie uchwyty, zamontuje sobie właściciel, wybierze sam, ale żeby to poprawić funkcjonalność, to zrobiłem tak właśnie, że ta szuflada zamiast cztery cale, to zrobiłem im to szufladę osiem cali. To może z tej strony pokażę. Więc tak. Tu jest, to jest z dwóch dech. Możecie zaobserwować, że uśmiechy są odwrócone. Ona jest gdzieś w tym miejscu klejona, także nie, nie tu gdzie. No to nie ma żadnego znaczenia. To jest osiemnastka płyta lakierowana z dwóch stron, nie płyta, sklejka. Także to są, to jest szuflada. Tu środkowa część, co miał być ten panel, to zrobiłem to drzwiczki. Normalnie na zawiasach tych wewnętrznych, czy tam insert. I też widać, że Uśmiechy są odwrócone. Na początku tu jest taka czterocalowa belka, dalej jest połączone na domino sklejka lakierowana. Tak klient chciał, żeby w środku było polakierowane, a z zewnątrz będzie lakierował sobie sam fronty. No i tu tak samo jest właśnie prowadnica, także też uśmiechy odwrócone. I to jest gruba noga, naprawdę to jest gruba noga, także to nie jest jakiś tam fake. Tak to wygląda po zewnętrznej. Tu jest też drewniany boczny panel. Od zewnątrz jest właśnie sosna osiemnaście milimetrów, w środku jest płyta osiemnaście milimetrów, nie płyta, sklejka lakierowana. Tu oczywiście te blumowskie mechanizmy, zawiasy. Także w środku to tak wygląda. To jest półcalowa, czyli nie wiem, dwanaście i pół milimetra. Eee, tu jest otwarte, bo tu będzie ze ściany hydraulika szła i podłączona do, do zlewu. I będą całe te zawory. E, tu jest taka rzecz, że żeby noga, wiadomo, żeby noga wyglądała przednia i tylna przy ścianie tak samo, to od wymiaru całkowitego odjęliśmy dwadzieścia milimetrów i tu jest cofnięta taki uskok na jakieś pięć milimetrów i dopiero jest listwa, która będzie szła do ściany. W ten sposób, jak to się wszystko pomaluje, to nie będzie w jednej płaszczyźnie, bo to po prostu jest uskok, to będzie to dużo lepiej wyglądać, niż jakby ta noga dolegała do ściany, a nie daj Boże, jakby ściana była jeszcze krzywa, to w ogóle by było jak porażka. Dlatego właśnie w ten sposób, w ten sposób się robi, że e, jak już tam właśnie listwę, czy tak zwany scribe, cofa się do tyłu trochę, żeby to nie, nie było w jednej płaszczyźnie i jest łatwiej zamontować i ładniej to na końcu potem wygląda.
E, tu jest zdjęcie, co dostałem od właściciela. Właśnie takie uchwyty będzie sobie. Powiedział, że tak ma być i już, chociaż to był w ogóle inny wymiar tej szafki niż tej. Była o jedno trzecią albo więcej dłuższa niż ta, co tutaj jest zrobiona, dlatego taka kombinacja była potrzebna. Jak może, mogliście zauważyć, że nie zawsze priorytetem dla każdego klienta jest funkcjonalność. Aczkolwiek ja uważam, że podstawą e, robienia mebli powinna być funkcjonalność, dlatego że jeżeli to nie spełnia danej funkcji, to jest tylko ozdoba, a nie, nie rozwiązuje żadnych problemów. Dlatego funkcjonalność jest sprawą kluczową, aczkolwiek tak jak tu przykład pokazuje, że nie zawsze i klient chce zapłacić tylko i wyłącznie za to, żeby wyglądało tak, jak on chce. Ludzie różne są, jak mówił klasyk, i dlaczego nie? E, aczkolwiek powtarzam jeszcze raz, że w moim mniemaniu uważam, że estetyka i funkcjonalność powinny współgrać ze sobą i tak jak mówiłem, o estetyce nie będę dyskutował, bo każdy ma inny gust i e, każdy ma rację na temat, co mu się podoba. Natomiast funkcjonalność to jest to, co każdy później doceni. Jeżeli podpowiecie klientowi, żeby czegoś nie robił w ten sposób, a w inny, bo to mu ułatwi życie, to na pewno on to kiedyś doceni, dlatego, zwłaszcza w kuchni, jeżeli, czy w łazience, jeżeli będzie to używał przez najbliższe dziesięć czy dwadzieścia lat e, kilka razy dziennie, to jeżeli coś skopiecie z funkcjonalnością, to będzie was klął na żywe kamienie. Więc widzicie, że jeżeli wysunie się szufladę, wysunie się szufladę i e, otworzy się drzwiczki, to tu zostają tylko wąskie, e, jak to powiedzieć, dividers, wąskie, dzielące belki i włożyć można jedne rę-, jedną rękę z tej strony, drugą z tej, albo jedno tu, drugą z tamtej strony i po prostu dwoma rękami tu wszystko operować i podłączać. Dlatego mówię, w ten, w ten sposób to jest zrobione to dla instalacji hydrauliki bardzo, bardzo, może nie bardzo łatwo, ale dużo wygodniej niż jakby był tylko dostęp przez tą małą dziuplę tu.
Zapraszam Was na mediapartner dwadzieścia cztery kropka p l albo książ-, albo drewno kropka p l, aby tam nabyć moje książki albo zostawić przynajmniej e, komentarz po przeczytaniu. Jak się podobało, standardowo dajcie lajka. Udostępnijcie, bo może ktoś czeka na moje filmy, na tą wiedzę. Miłego dnia Wam życzę. Niech moc będzie z Wami.